Witam. Dzisiaj chciałam zaprosić na prezentację magnolii i rabat, jakie możemy pod nimi założyć. Ponieważ magnolia jest dość dużym drzewkiem i krzewem, to jednak musimy uwzględniać jej docelowy wzrost. Sadzimy malutką roślinkę, potem będzie ona dużo większa i musimy to uwzględnić, jeżeli przy doborze roślin, które posadzimy pod spodem. Tu chcę Państwu pokazać na przykładzie rabat założonych u mnie w ogrodzie, jak możemy to właśnie wszystko zagospodarować. Zaczniemy od pierwszej rabaty, gdzie mamy cztery duże drzewka, w tej chwili już dwudziestosześcioletnie. I zobaczycie Państwo, jak to wygląda w tej chwili. Oczywiście w momencie sadzenia te roślinki były małe, pozostałe też, które sadziliśmy, były małe. I mimo dość dużych odległości między rośliną posadzoną, czyli magnolią, a rododendronami, jednak mamy tutaj dość mocne zagęszczenie tych roślin. Zapraszam teraz, widzicie Państwo tą rabatę, którą chcę Państwu przedstawić. Tutaj są posadzone właśnie takie cztery duże magnolie. Rabata jest oczywiście większa niż tylko to, co znajduje się pod magnoliami i została w ostatnim czasie powiększona o tą przestrzeń, którą mamy tu z przodu, na której znajdują się trawy i hortensje. Pamiętajmy, że właśnie trawy i hortensje w tym okresie wyglądają, tym wiosennym wyglądają w ten sposób, dlatego widzimy tutaj głównie korę, natomiast w późniejszym okresie oczywiście to wszystko zarośnie. Natomiast roślinki, które możemy posadzić pod takimi rabatami, to właśnie są azalie, rododendrony wielkokwiatowe i proszę zobaczyć, tutaj na przykład mamy pigwowca płożącego ten na, w centralnym punkcie intensywnie pomarańczowy krzew, taki wysokości około metra. Ta rabata w tej chwili już ma dwadzieścia sześć lat, czyli no troszkę tych lat ma. I magnolie są już całkowicie wyrośnięte. Tu z przodu widzimy dwie różowe, trzecią wysoką żółtą, ale proszę zobaczyć, tam między tą żółtą a tą ciemniejszą różową widzimy czwartą różową magnolię.
I to te wszystkie różowe mają formę bardziej krzewiastą, natomiast magnolia żółta jest zdecydowanie drzewkiem. I pod taką magnolią, która ma formę drzewka, możemy sobie pozwolić na posadzenie wyższych roślinek. Sadzimy tam wtedy odmiany, wyższe odmiany rododendrona wielkokwiatowego. A widzimy tutaj na tych właśnie filmikach rododendrony, które jeszcze w tej chwili nie kwitną. Teraz mamy okres koniec marca, kwiecień, czyli kwitnienie magnolii. Tam dalej zobaczymy, że już powolutku się rozkwita pierwszy, pierwsze kwiaty na rododendronie białym. Natomiast azalie wielkokwiatowe no, są po prostu takimi gałązkami mało ciekawymi. Azalie japońskie mają tam kilka listków. Niemniej na tej rabacie w tej chwili najbardziej mm, jakby ozdobną częścią jest, są właśnie magnolie oraz tamten pigwowiec. Proszę spojrzeć, tutaj właśnie widać początki kwitnienia tego rododendrona białego. A jeszcze magnolia drzewiasta, która żółta, która jest w formie drzewka, jeszcze jest w pąkach, jest to troszkę późniejsza odmiana, ale już widać, ładnie pokazuje kolorek, zaraz nam będzie pięknie kwitła i to e, tak bardzo obficie. Tutaj ten biały rododendron. W późniejszym okresie, gdy właśnie nam przykwitają magnolie, jeszcze są kwiaty, ale mamy wtedy pełnię kwitnienia rododendronów i azalii. I jest to ten późniejszy majowy okres. Natomiast teraz główną ozdobą są magnolie. Magnolia jest najwcześniej kwitnącym w naszym klimacie drzewkiem, bo krzewy są wcześniejsze, ale jeżeli chodzi o drzewka, to jednak magnolia wyprzedza większość innych. Proszę popatrzeć, tutaj już nam się pojawia w lewej części, pojawia nam się pięknie kwitnący pigwowiec, którego też możemy posadzić pod magnolią. Wprawdzie magnolie, azalie i rododendrony są to rośliny kwaśnolubne, pigwowiec raczej woli glebę obojętną, ale akurat on sobie tutaj da radę na lekko kwaśnej ziemi, tym bardziej, że rośnie już na obrzeżu tej rabaty.
Jeżeli chcemy też zagospodarować bardziej jakby tą część pod, pod magnolią, to tutaj na środku, na dolnej części lekko po lewej stronie widzimy takie gałązki. To jest hortensja, która nam zakwitnie w okresie lata, a później będzie nam kwitła aż do pierwszych przymrozków, czyli znowu mamy te, to kwitnienie troszkę późniejsze pod, pod magnolią, gdy już na tych drzewkach będą tylko listki. Karagana nisko zaszczepiona, no ona nam kwitnie też w tym okresie wczesnowiosennym. Tutaj natomiast widzimy tawułę szarą, która była posadzona obok tej magnolii. Magnolia w formie krzewu, gdzie bardzo mocno rozłożyła gałązki na boki i właśnie ta dość duża gałąź jakby w, wpadła w tą tawułę. Proszę popatrzeć, ona jakby wyrasta z tej tawuły. Samo drzewko rośnie kawałeczek dalej, natomiast tu widzimy, że te poszczególne kwiaty jakby wychodzą z gałązek tawuły. Daje to dość fajny efekt, dlatego to, no, poza tym magnolia jest jakby dla mnie ważniejsza, więc nie usuwam. Natomiast ta magnolia właśnie, która nam dała tą boczną gałąź, orośnie. Tu widzimy w tej chwili jej e, e, pień, miejsce skąd wyrasta. I pod nią bezpośrednio zostały posadzone też tawuły, tylko o żółtych listkach, znacznie mniejsze odmiany, które nam dorastają do około sześćdziesięciu centymetrów i dają nam kolorystykę przez cały sezon, czyli mamy cały czas takie żółte, ładne barwy na tej rabacie. Tawuła cały czas tworząca taki mały, niski szpaler. I tu widzimy pigwowca z drugiej strony. Natomiast tu znowu jest spojrzenie na tą rabatę już w maju. Proszę popatrzeć, w tej chwili już magnolie prawie że przekwitły, natomiast ten kolor właściwy dają nam azalie i rododendrony. Pigwowiec już jest całkowicie przekwitły, a jeszcze na magnoliach są jakieś pojedyncze kwiaty. Natomiast kolor to właśnie azalie i rododendrony. No, zaczyna już nam kwitnąć bez, ale bzu nie podsadzamy pod magnolię. Może on być tak jak u mnie zupełnie z boku. Tu natomiast widzimy właśnie kolorystykę tej rabaty z azaliami i rododendronami, gdzie mamy pełen rozkwit tych roślin i pełną jakby gamę barw.
Jeśli chodzi właśnie o te roślinki, one wszystkie są kwaśnolubne, azalie i rododendrony, i dlatego doskonale nam się skomponują z, z magnolią. I co jest ważne, właśnie uzyskajmy tą piętrowość roślin, gdzie mamy, prawda, na najniższym piętrze azalie japońskie, które dorastają do czterdziestu do sześćdziesięciu centymetrów w zależności od odmiany. Późniejsze piętro to są azalie wielkokwiatowe, następnie są rododendrony wielkokwiatowe i na samym końcu mamy magnolię. Dziękuję.
Dziękujemy za obejrzenie kolorowego ogrodu T V. Dziękuję i zapraszamy na internetowy kolorowy sklep ogrodniczy. Kolorowy ogród, kolorowy ogród, kolorowy ogród.